Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dziś opowiem Ci o faktach i mitach o systemach zarządzania czasem. A zacznę z tego, że jeżeli zaczniesz zarządzać swoim czasem, to będziesz robić wszystko. Powiem, że to jest mit, dlatego że po rozwijaniu się w zarządzaniu czasem po prostu zdążysz wybrać kategorię zadań, po kategorii, no, wybrać kategorię zadań i wykonywać tylko te kategorie zadań, które jest potrzebne dla realizowania Twojego celu. Dalej za mało czasu wolnego Ci zostanie. Jest też to mitem, dlatego że no po prostu zmniejszysz ilość swoich rozpraszaczów twojego czasu, na przykład oglądanie telewizji, za częste scrollowanie mediów społecznościowych, na przykład zachodzisz gdzieś i scrollujesz <laughs> no, filmiki albo zdjęcia. Po prostu otrzymasz twój czas wolny, też jego, ten czas swój zaplanujesz, żeby, żeby otrzymać jak najwięcej efektów od twojego czasu wolnego. Dalej, znajomi będą ci zazdrościć, jeżeli zaczniesz zarządzać czasem. Tak, jest to faktem. Oczywiście będą ci zazdrościć, ale jeżeli na przykład po, po zarządzaniu czasem zdążysz osiągnąć swój cel, na przykład kupisz sobie nowe mieszkanie, jakie potrzebujesz, to myślę, że zmienisz swoje otoczenie, swoich znajomych i po prostu znajdziesz sobie znajomych, które będą no po prostu dawać ci rozwijać się, jakie będą trochę lepsze, trochę lepsze za ciebie w jakimś temacie. Także jeżeli był ten filmik korzystny, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał. Jeżeli masz pytania, to zapytaj w komentarzu.